No proszę państwa, kurde. Arbuz rośnie. No farmerek się powodzi. Nie ma co narzekać. Zobaczcie. Tutaj drugi gdzieś, o, tutaj jest chyba już zawiązany, o. Trochę on zacieniony. O, i tu jest też chyba zawiązany. Zacieniony deko. Tutaj sobie idź, kolego. Zacieniony przez paprykę, no ale no kurde. Foliak jest dla papryki, a arbuz, y, melony. Tak o, tutaj to melon. No to to takie wiecie. A czemu tu uschło? Już coś przygryzło. Albo połamało. O co tu chodzi? Ktoś urwał i uciekł. Czy to przegryzione? Nie, chyba urwane. Raczej. No, tak to jest właśnie. Kurde. Tylko farmer tu ma farmerską rękę, która nie niszczy, tylko tworzy. Coś jak Picasso, jak Michał Anioł, kurde. Się dorwie, to wie dobrze, co robi. No, niesie wena, niesie, kurde, yy, siła, siła umysłu, niezbadane obszary. No i tak to wygląda. Tutaj już to wszystko jest rwane z tej cukinii, czy co to w ogóle jest. Kurde, te melony dziko poszły po papryce. Proszę państwa, to kurde dzicz. Tego to już nie opanujesz, farmer. No ale zobaczcie, sztywno stoi papryczka czerwona. Ta y, jalapeno. Y, no, mam nadzieję, że tutaj jak ona podrośnie, będą owoce, nic tam nie będzie ciążyło za, za bardzo, żeby ona się tutaj nie łamała, nie wyginała. Ale i tak pewnie tak będzie. Nie chce mi się tutaj po prostu żadnego rusztowania robić, chociaż siatki mam trochę, to może siatkę taką wzdłuż ścieżki walnę na przyszłość. No, będę wiedział, że tutaj to dobry pomysł jest z tymi wcięciami. Yy, niby, niby po dwa krzaki mi ze ścieżki odpadają, czyli łącznie tutaj sześć dwanaście krzaków odpada. No ale co ja bym zrobił już teraz? O, co tutaj dasz krokach nie dasz, a żeby tak było tutaj, nie byłoby tego wcięcia, że masz dostęp do każdej części foliaka, tak? No to byś za każdym razem niszczył, byś chciał tam coś poderwać. No ja już tak się urządziłem tutaj, że nie mam nic do pielenia, no. Yy, nie ma zielska, jest tutaj wyścielone. Zostało tylko podlewać tam raz na tydzień, na dwa tygodnie, zależy od pogody. Już ta ściółka też trzyma. Macie ile tutaj mru, mrówek, mrowisko sobie zrobiły. Hm.
No niestety, czasem trzeba się pogodzić z, z, kurde, z fauną i florą panującą wszech, wszechobecnie, bo nie sami żyjemy na planecie i nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować do końca, nigdy. Bo gdyby tak było, to by świat pewnie już dawno inaczej wyglądał. Więc, kurde, trwajmy, współżyjmy. O, to będzie słowo na dziś. Kaczkom tutaj zagrodziłem, że nie ma przejścia na pole, bo już mnie denerwowało, że tutaj warzywo cały czas, one pierwsze co to warzywo, a później dopiero jak wygonię, to gdzieś tam po trawie ślimaku szukają. Dlatego ta zagroda, zanim wypuszczę kozy, będzie przeznaczona dla kaczek. One tutaj obejdą wszystko dookoła wzdłuż płotu w tych zaroślach, ślimaki dla siebie wyciągną, a później je wyganiam do zagrody, niech jedzą treści, leżakują prawie że do wieczora. Później ten sam manewr powtórzyć, może na drugi wybieg do kozła i, i wtedy e, no, myślę, że kurde, będzie wszystko elegancko tutaj współgrało. Teraz je wyganiam. O, się zamknęło wiatr, widzicie, jak to wszystko pracuje? Sam wiaterek tutaj drzwi otwiera. Jeszcze są problemy z wyganianiem, zaganianiem, bo wiadomo, one nie znają jeszcze terenu, ale tak, żeby codziennie wystarczy powtarzać przez tydzień, już one będą łapały, już one powoli wiedzą, gdzie jest wyjście. Tylko nie trzeba, nie można się śpieszyć. Trzeba powolutku. Pierwsza pójdzie, to już następna, każda kolejna powinna łapać, że tam jest przejście i się kierować. No, kaczego pójdą. O, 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 tylko drzwi nie zamknijcie, bo będzie panika. O, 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 o. Deszcz spadł. Z jednej strony dobrze, bo trochę yy, trochę powietrze świeższe, ale z drugiej strony wszystko się marzy. Dzisiaj już zdążyłem być w sklepie, kupiłem zapięcie, więc tutaj przymontujemy, żeby tutaj też było na kłódkę, po bożemu. Eee, I co dalej? Kurde, nic. Będziemy się, się opierdzielać, proszę Państwa. Taki dzień piątkowy. Nie no, paszę jeszcze będę musiał kupować. Eee, coś jeszcze miałem tutaj porobić chyba. Mam planów, proszę Państwa. Nie to, że ja tutaj kurde nic nie będę robił. Trzymajcie mnie za słowo. To ogarnę. Także widzimy się potem.
Co powiesz? Skubańcu, on zaraz będzie wył, jak te kozy pójdą na wybieg, a zanim go wypuszczę, to on będzie tu kurde cyrki odwalał. Bruno! Spokój się, bo ja ci kurde jaja obetnę, jak mnie zdenerwujesz. Farmer nieobliczalny w kwestii ucinania genitali. <laughs> Kurde, wszystkiego o, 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 wszystkiego dobrego sponsorzy projektu. Cyk, tutaj otwieramy. Już dzisiaj zamontuję tam z zewnątrz. To to już będzie zbędne właściwie. Ale zostawię, bo może kiedyś się przyda do, do dojenia czy coś, jedną zaganiać i od środka się zamykać. Ale z zewnątrz będę, bo wtedy wchodzę przez ogrodzenie. Otwieram, zabieram kuski, otwieram tu, zabieram koziołka. Zobaczcie, jak to wygląda. Cyk. Nie patrzcie, że tu jakiś śmieć się wala, bo to po budowie to wiadomo. Muszę tutaj wziąć i kurde, jeszcze to wszystko wziąć i posprzątać. Po bożemu, żeby było. Jak kurde u Kamila. O, cyk. Się nie denerwujcie. Jest teraz otwarta bramka numer jeden, więc kozy robią wypad. No, raz, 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 raz. I teraz da koncert nam Bruno. O. No, kuski już sobie są na wybiegu. Tak więc bramka numer jeden zostaje zaperta. Bramka numer dwa zostaje otwarta. Cyk. Wszystko jednym paluszkiem albo dwoma, jak to woli. Proszę Państwa, i zabieramy tego zboczeńca, zanim on mnie wyprowadzi z równowagi z samego rańca. Cyk. Otwieramy, zabieramy. Chodź. Chodź. No. Raz, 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 raz. Zasuwaj. Zasuwaj. A? No, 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 no. Chodź, chodź. Chodź, Bun. Chodź. No. Już. Lepiej? Lepiej nie gadać. Zamykaj, farmer. No. Jeszcze jedna najpoważniejsza lipa to jest taka, że tutaj nie ma zadaszenia na wybiegu żadnego. Są krzaki, ale one do krzaków jeszcze nie doszły i trochę to pewnie potrwa, zanim kozy aż tam się zapuszczą do tych krzaczków. O! A kozioł tam, pod to drzewo i krzaki.
Tam delikatny deszcz im nic nie zrobi. No ale i tak będę musiał tutaj, podejrzewam, że gdzieś, gdzieś tutaj niedaleko, nawet może na tym pierwszym przęśle zrobię zadaszenie w dwie strony i pomiędzy może paśnik, ale to, to się pomyśli, a może paśnika nie będzie w ogóle póki co, bo tutaj na tyle kus, co ja mam, to, to w sumie nie trzeba, bo wystarczy coś tam przywieźć na taczce, gdzieś tam rzucić, albo nawet przy płocie im przez siatkę przerzucić i one dadzą radę. Zresztą, no właśnie, na tyle kus to do jesieni, a tutaj myślę, że zielon-, zieleniny, krzaków, pędów, wszystkiego będzie na tyle, że, że nie trzeba tutaj będzie nic dowozić z zieleniny. Na siano by tylko się przydał właśnie paśnik, żeby coś tam suchego miały, ale czy to jest konieczne, to już, już też nie wiem, bo co wieczór dostają owsa, yy, więc może, może to im wystarczy. Weźcie znawcy kus, ci co mają kozy, hodują od lat, wiedzą coś w temacie, weźcie, powiedzcie, czy te siano jest im niezbędne, kiedy mają taki wybieg. Yy, no sporo jest też suchego już, jakby chciały, to sobie by wybrały. No, bo mi się nie chce robić, szukam wymówki. To weźcie jeden z drugim mi powiedzcie, że farmer możesz polecieć w kulki w tym temacie. O, kózki chodzą, ja idę na śniadanie. No i kozioł oczywiście łba wsadza, dobrze, że rogów nie ma, bo by był problem. Zobaczymy, co będzie. Bo jeśli coś, to ja mam jeszcze e, trochę siatki innej. Coś tutaj będzie trzeba pomiędzy wykombinować. No i dobra, niech sobie chodzą, wodę mają. Wszystko jest si, pogoda się robi, więc deszcz nie, zasko- nie zaskoczy. A jak w razie czego, to trzeba szybko wybiegać. I... I ten. I kurde zaganiać, no niestety. Tak się urządziłeś, to tak będziesz miał. Psychopato. O. Indyki, kurde. Wczoraj znowu jednego utłukłem, już mniej jak dwadzieścia ich jest. Nie wiem ile, nawet nie liczę, bo się nie chce. Nie chce mi się, kurde, psuć nastroju. Wszystko ładnie, pięknie rośnie tutaj na polu. Może być. Ziemniaczki też już swoje kopie. Nie za duże, ale no o tej porze nie mogą być duże chyba, czy mogą? U mnie w każdym bądź razie są małe, ale berłem obiorę wszystko, kurde, przy, przy tego, przypieczone, to nie ma lepszych, proszę Państwa. Tu siedzisko, bo postanowiłem już dawno, ale jeszcze nie, nie robiłem tego, bo nie ma czasu i kurde zmęczony wieczorem, ale powinienem wieczorem właśnie tutaj, jak kozy są już, usiąść na kurde dziesięć piętnaście minut, siedzieć i niech one się przyzwyczajają do mnie. Niekoniecznie głaskać, nie wołać, nie zaczepiać, kurde, ale usiąść i niech one mnie widzą i, i tego. I, i tak powinno być, myślę. I w taki sposób one się oswoją. Przez miesiąc, dwa miesiące takiej terapii to kurde będą mi, no, wiecie co.
I got broads in Just to lean the family.